Wspomnień woń unosi się przez powietrze, obraz twój przed oczyma lśni. Tęsknię mocno, wciąż tu tkwisz. Każdy kąt wciąż mi przypomina, jak bliskość twoja była miła. Tęsknię za tobą, za tobą tak, za każdym uśmiechem, za każdym znakiem. Pustka wokoło, gdy ciebie brak. Czekam na chwilę, na jakiś znak. Wspomnień nić splata dni. Gdziekolwiek jesteś, wciąż czuję cię. Sekundy wolno płyną, każda bez ciebie to ból. Pragnę cię ujrzeć choć na moment. Przez myśli biegniesz jak strumień. Wspomnienie jest jak cenny klejnot, w nim ukryta każda chwila. Puste miejsce przy mnie trwa, brak rozmów, brak twojego żartu. Każdy dźwięk wydaje się obcy bez twojego głosu, bez twoich słów. Obrazy przeszłości wciąż wracają, zabierając mi spokój dnia. Tęsknię za tobą, za tobą tak, za każdym uśmiechem, za każdym znakiem. Pustka wokoło, gdy ciebie brak. Czekam na chwilę, na jakiś znak. Wspomnień nić splata dni. Gdziekolwiek jesteś, wciąż czuję cię. Sekundy wolno płyną, każda bez ciebie to ból. Pragnę cię ujrzeć choć na moment. Przez myśli biegniesz jak strumień. Wspomnienie jest jak cenny klejnot, w nim ukryta każda chwila. W snach cię widzę blisko mnie, lecz budzę się, a ciebie brak. Ciężar ten ogarnia mnie, chcę, byś znów był obok. Tu nic nie jest takie jak dawniej, bez ciebie brakuje mi barw. Tęsknię za tobą, za tobą tak, za każdym uśmiechem, za każdym znakiem. Pustka wokoło, gdy ciebie brak. Czekam na chwilę, na jakiś znak. Wspomnień nić splata dni. Gdziekolwiek jesteś, wciąż czuję cię. Sekundy wolno płyną, każda bez ciebie to ból. Pragnę cię ujrzeć choć na moment. Przez myśli biegniesz jak strumień. Wspomnienie jest jak cenny klejnot, w nim ukryta każda chwila. A korwne śmiechy, wspólny bieg, dziś to tylko ciche obrazy. Wszystko wokół blednie, gaśnie, gdy twój obraz gdzieś ucieka. Czuję pustkę, choć nie chcę. To uczucie wciąż mnie spala.
Tęsknię za tobą, za tobą tak, za każdym uśmiechem, za każdym znakiem. Pustka wokoło, gdy ciebie brak. Czekam na chwilę, na jakiś znak. Wspomnień nić splata dni. Gdziekolwiek jesteś, wciąż czuję cię. Sekundy wolno płyną, każda bez ciebie to ból. Pragnę cię ujrzeć choć na moment. Przez myśli biegniesz jak strumień. Wspomnienie jest jak cenny klejnot, w nim ukryta każda chwila. Każdy dzień mija powoli z nadzieją, że znów cię zobaczę. Wierzę, że kiedyś nadejdzie kres tych rozstań, tej samotności. Do tego dnia trwam i czekam, pamiętając o każdym twym istnieniu. Tęsknię za tobą, za tobą tak, za każdym uśmiechem, za każdym znakiem. Pustka wokoło, gdy ciebie brak. Czekam na chwilę, na jakiś znak. Wspomnień nić splata dni. Gdziekolwiek jesteś, wciąż czuję cię. Sekundy wolno płyną, każda bez ciebie to ból. Pragnę cię ujrzeć choć na moment. Przez myśli biegniesz jak strumień. Wspomnienie jest jak cenny klejnot, w nim ukryta każda chwila.